Cześć, witajcie, z tej strony Marek, a dzisiaj chciałbym wam co nieco opowiedzieć o moim rowerze, a właściwie przestrzec was przed kupnem tej ramy. Zapraszam do oglądania. Po jakiego grzyba nagrywam ten odcinek? To pytanie pewnie zadało sobie przed chwilą wielu ludzi, a po takiego, że wiele osób o tą ramę na grupach pytało i za każdym razem ode mnie usłyszą odpowiedź, że nie warto. Przede wszystkim należy zacząć, że jest to kopia Steel Bombera, chociaż no, nie bardzo tak wygląda. Te ramy były jakiejś tam produkcji, to już należy pytać Mareckiego z Beer e-Bike. I producent poprzedni tych ram ponoć zabronił ich dystrybucji na Europę, jakoby miały masę problemów, ale Chińczycy i tak podchwycili projekt i powstało coś takiego. Nie wiem, na ile ta wersja jest prawdziwa, natomiast brzmi dosyć, dosyć realnie, patrząc na to, że no, jakość wykonania tej ramy jest tragiczna. Tą ramę dało się kiedyś kupić w e-bikerze za cenę Falcona. Obecnie da się ją kupić na OLX-ie za cenę mniejszą niż Falcon, więc tyle dobrze. Jest to około 1500 zł. Ale dlaczego nawet w tej cenie tej ramy nie opłaca się kupować? Cóż, zacznijmy może od przodu. Rama jest stalowa, a lakier jest bardzo kiepskiej jakości, więc tu już widzicie, że wychodzi ruda. Tu bardzo podobnie. No wygląda to po prostu tragicznie i tak drogi rower po prostu nie powinien rdzewieć. Tak samo przy suporcie znajduje się rdza. Kolejna kwestia, rama jest absolutnie nieprzemyślana. Te dwie śrubki, które tutaj widzicie, znajdziecie również po drugiej stronie. Co to jest? To jest mocowanie akumulatora. W tej ramie nie da się normalnie zamocować akumulatora, wierzcie mi. Jedyną możliwością jest oczywiście położenie go na płasko, bo tutaj mamy kąt 90 stopni, znaczy w miarę 90 stopni, bo tak jak mówiłem, w tej ramie jedyne co się zgadza z zamówieniem to w sumie kolor i to wszystko. Także możemy akumulator po prostu położyć tutaj, przyczepić go szpilkami, myk, myk. No ale nie do końca, bo nie wpuścimy przewodu silnika. Przewód silnika najlepiej jest wpuścić tędy, ale tego otworu fabrycznie tutaj nie ma. Dlaczego nie ma? No nie wiadomo, dlatego że producent Chcę, żeby wpuścić przewód tędy, tymi otworami. A skąd to wiemy? No stąd, że po prostu tu jest jeszcze taka wielka metalowa osłona, z którą pojawia się też kolejny problem, ale o nim nieco później. Wracając do akumulatora. Drugim możliwym sposobem jest zamocowanie takiej rynienki z drewna i położenie na nim akumulatora. Teraz wyświetlą Wam się zdjęcie, jak ja mam to u siebie zrobione i moim zdaniem jest to najoptymalniejszy sposób na przyczepienie tutaj akusa. Lecąc trochę niżej, mamy tutaj punkt obrotu wahacza. Cóż, jest on sporo oddalony od suportu i przy ostrej, wyboistej jeździe po lesie, jak tutaj widzicie, mamy wrażenie skaczących pedałów, więc to też jest dosyć słaba sprawa. Sam punkt obrotu wahacza natomiast jest oparty o mosiężną tulejkę, co jest tragicznym rozwiązaniem, dlatego że absolutnie tracimy sztywność całej ramy i jeżeli chwycimy sobie od góry, zaczniemy ruszać kołem, to będziemy mogli ją bujać. I oczywiście wszyscy powiedzą, że wystarczy to mocniej skręcić. Ok, skręcimy to mocniej, nie będzie się w ogóle kręcić. Pomijam fakt, że co około 500 km należy tutaj zmieniać smar, dlatego że ten smar się po prostu wypłukuje i cała rama zaczyna skrzypieć. Lecąc trochę w bok, mocowanie dampera. Ten element nie jest oryginalny. To jest wspawane przeze mnie w moim warsztacie, dlatego że całe mocowanie dampera zwyczajnie pękło. Dlaczego? Jest ono zwyczajnie zamocowane na blaszce, wspawane na taką blaszkę, która się wygina, a następnie łamie, zaraz tutaj przy tym wahaczu. Dlatego trzeba tutaj czynić <laughs> takie rzeczy, żeby jakkolwiek ta rama w ogóle jeździła. Górne mocowanie dampera również nie jest wolne od wad, ale jeszcze mi się nie połamało. Cóż, w przypadku zamocowania większych damperów, obudowa dampera będzie Wam obcierać o ten element przy odbiciu. Pomijam fakt, że trochę ogarnę tego błocka i przyłożę tutaj coś prostego, żebyście mogli to zauważyć. Patrzcie, całe mocowanie dampera jest wgięte. Nie wiem, czy to widzicie. Dlaczego jest wgięte? Dlatego, że tu jest tylko blacha. Jest takiej grubości blacha, która zresztą, jak widzicie, tutaj pęka. Tu można normalnie sobie zahaczyć paznokcia i odłupywać farbę, ale nie będę tego robił. Także to nie ma prawa po prostu działać. Tam nie ma żadnych spawek, nie ma żadnych wzmocnień. Lecąc nieco wyżej, mamy mocowanie siodełka. U mnie, jak widzicie, mamy siodełko motocyklowe, z którego dostępnością jest tragedia. Ja załatwiłem je sobie w Polsce przez prywatnego gościa, którego serdecznie pozdrawiam.
Ale jeżeli wy byście chcieli takie siodełko kupić, to macie bardzo nikłe szanse na znalezienie czegoś takiego. Tak samo to siodełko nie jest absolutnie kompatybilne z tą ramą. Trzeba masę rzeczy przerabiać, trzeba wiercić nowe otwory, trzeba robić wspawki, żeby to siodełko po prostu nam nie odpadło. A jaki jest problem z oryginalnym siodełkiem? Tu jest taki trójkąt wysunięty i tu są jeszcze jego pozostałości, jak widzicie. A nie, to po prostu był brud. Ale tu są pozostałości wgięcia. Szczelina robi się nam na górze, a na dole ta blacha się zwyczajnie wgina. I co się wtedy dzieje? Całość nam masakrycznie skrzypi. Wahacz. Wahacz jest zrobiony z bardzo grubych profili, bardzo grubych przekrojów. Jeszcze nie udało mi się go złamać, co ciekawe. Natomiast pochwalić nie mogę mocowania silnika, które jest tragiczne, dlatego że tutaj mamy no grubo ponad 10 mm, a oś silnika ma 9 z hakiem w przypadku M303K Turbo. I wtedy, niestety w takim przypadku, odpada nam możliwość zamocowania tutaj wstecznego, odpada nam regen, odpada nam cała masa rzeczy, dlatego że silnik może się kręcić tylko w jedną stronę. Jeżeli się będzie kręcił w drugą stronę, to ten hak się będzie obracał, silnik się będzie rozkręcał i co 100 km mamy gwarantowane odkręcanie się silnika, co na pewno nie jest dobrym pomysłem. Co warto wspomnieć, silnik odkręca się nawet jak zalejecie śruby czerwonym klejem do gwintów. Na to niestety nie ma rady. Wspominałem wcześniej o tej osłonie. Jaki jest z nią problem? Cóż, ja jej nie wożę dlatego, że przy maksymalnym ugięciu tego amortyzatora, a jest to RockShox Boxer o skoku 200 mm, ta skrzynka zatrzymuje przednie koło. I ja naprawdę nie żartuję, ona prowadzi do zatrzymania przedniego koła. Teraz pokażę Wam, jak wygląda ten amortyzator i prześwit tej ramy przy dobiciu amorka, bo tutaj naprawdę już praktycznie nie ma miejsca. Ten element ja sobie wydrukowałem, jest to osłona tylko do przeprowadzania kabli na kierownicę. Ale jeżeli ktoś jeździ z taką oryginalną osłoną, wyrzućcie to, bo gleba jest możliwa bardzo szybko. Całościowymi problemami tej ramy są jeszcze m.in. całkowity brak szczelności. Ta rama niestety nie posiada żadnej klasy IP. Nie wspominając o tym, że przez spawy można sobie świecić do środka ramy. Sama rama jest również masakrycznie ciężka. No wiadomo, jest to stal, ale chociażby te boczki są również stalowe, więc ważą one masakrycznie dużo. A co to daje? Daje to tyle, że cały rower waży 60 kg i zwyczajnie się gnie, tak jak na przykład tamten punkt. Znane są jeszcze przypadki łamania się tego elementu Ale cóż, ja tego nie doświadczyłem, więc nie mogę się wypowiedzieć, że coś takiego się dzieje, bo zwyczajnie byłoby to nieuczciwe. Na drugi raz, jeżeli miałbym kupić tą ramę, to co bym zrobił? Cóż, na pewno jej nie kupił, a jeżeli chodzi o alternatywy, to prawdopodobnie zainteresowałbym się Elekiem Atom, jeżeli zależałoby mi na siodełku motocyklowym. Dlaczego Elekiem? Dlatego, że jego rama nie jest wykonana tak po prostu z blachy, tylko jest to rama oparta na ramie metalowej, która jest przykryta plastikowymi boczkami. Co dodaję? Rama jest lekka, rama jest mega sztywna, bo porównajcie sobie samochód, który jest samochód no, na przykład terenowy, który jest zrobiony na ramie i porównajcie sobie cały gięty w fabryce. No wiadomo, który będzie sztywniejszy. A jeżeli szukałem ramy z siodełkiem, to popatrzyłbym w stronę EV Sparka, ewentualnie Beer e-Bike'a Fat, ponieważ ma on dokładnie taką samą szerokość jak ta rama. Zmieścimy tutaj masę ogniw i przynajmniej mamy gwarancję w Polsce, bo cóż, jeżeli ten wahacz pęknie, tak do końca, to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu pospawać go kolejny raz, ale i tak nie mam gwarancji, że nie pęknie za chwilę. Także nie ma to absolutnie żadnego sensu i jest tylko stratą czasu. Także wszystkie wady tej ramy mamy chyba omówione. Zdecydowanie unikajcie tego czegoś szerokim łukiem. Ja się skusiłem i no cóż.